Narzędzie Moja Poczta, dostępne zwykle jako drugie w pasku narzędzi osobistych, udostępnia podstawowe mechanizmy komunikacji indywidualnej we Fronterze. Zależnie od decyzji lidera wdrożenia znajdziemy tu internetowego klienta poczty e-mail, fiszki multimedialne, przeznaczone głównie dla młodszych użytkowników, oraz fiszki. Najczęściej dostępny jest klient poczty oraz fiszki, które omówimy szczegółowo. W skrzynce odbiorczej fiszek program prezentuje tabelę z listą otrzymanych wiadomości. Tabela domyślnie porządkowana jest według daty otrzymania wiadomości. Możemy jednak, klikając na nagłówku, zmienić kolejność prezentowania fiszek. Chcąc przeczytać wiadomość, należy kliknąć na jej tytule. Program wyświetli wtedy treść fiszki i ewentualnie związany z nią odsyłacz. Jeżeli szukamy konkretnej informacji, skorzystajmy z zakładki Przeszukuj. Wpisujemy tu szukane słowo, a program wyświetli fiszki zawierające je. Klikając na tytule możemy zapoznać się z wiadomością. Chcąc napisać wiadomość, wybieramy przycisk Nowa fiszka. Następnie dodajemy odbiorcę, najłatwiej wpisując fragment jego imienia lub nazwiska i wyszukując go w bazie użytkowników Frontera, do których mamy dostęp. Odnalezioną osobę zaznaczamy i dodajemy do listy odbiorców. Po zredagowaniu treści naciskamy przycisk Wyślij fiszkę. Korzystanie z fiszek możemy usprawnić poprzez umieszczenie na stronie startowej ich przeglądarki. W dodanej ramce widoczne będą najnowsze otrzymane wiadomości. Kliknięcie w którąś z nich spowoduje przejście do narzędzia edycji fiszek.